Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota i zapraszam na rozkład kart. Dzisiaj rozkład serii Masz wiadomość od niego, masz wiadomość od niej. Zobaczymy, jaki przekaz, jaka podpowiedź tutaj pojawi się. Masz wiadomość od niej, masz wiadomość od niego. Co ta osoba, o której myślisz, chciałaby Ci przekazać? Jaką informację tutaj pojawi, jaka informacja od Tarota, jaka podpowiedź dla Ciebie w tym kierunku się pojawi. Masz wiadomość od niego, od niej. Zapraszam do subskrypcji, do lajkowania, do komentowania. Wszystko to bowiem wspiera kanał, pozwala go rozwijać. Jeżeli jesteście tutaj ze mną, to dziękuję Wam bardzo za wszelkie subskrypcje, lajki, komentarze, bo one naprawdę są dla mnie bardzo ważne. Dzisiaj masz wiadomość od niej, od niego. Pojawiło nam się już parę kart. Zostawmy je, bo dość ciekawy przekaz się tutaj już nam kreuje. Jeszcze tylko zrobimy przełożenie, żeby było dobrze wszystko wymieszane energetycznie i zobaczmy. Mamy w ogólnej energii rozkładu arcykapłana, więc widać, że jest tutaj takie bardzo poważny przekaz pójdzie w Twoją stronę. Arcykapłan trzyma się zasad, to jest osoba, która poszukuje zawsze najlepszej wersji swojej rzeczywistości, najlepszej wersji relacji, najlepszej wersji partnera, partnerki. Tutaj chodzi o takie właśnie skupianie się na tym, żeby zawsze w swoim życiu robić wszystko według swojej prawdy, dawać z siebie jak najwięcej, doceniać też drugą osobę w relacji. Wszystko po to, żeby stworzyć taki związek na bardzo trwałym fundamencie. Arcykapłan zazwyczaj pokazuje relacje, które mają na celu, znaczy dążą one do takiego momentu, kiedy są poważne deklaracje. Nawet to może być symbol urzędnika, który już legalizuje związek. W każdym razie arcykapłan jest kartą właśnie takich sztywnych norm prawnych i też takich norm życiowych, których się chcemy trzymać, żeby mieć poczucie, że wszystko w naszym życiu idzie zgodnie z planem i według właśnie naszych oczekiwań, pragnień, potrzeb wszystko się układa.
Mamy dwójkę mieczy. Ta karta może mówić, że przed Wami bardzo ważna rozmowa. Miecze to są słowa, które budują. To są słowa, które sprawiają, że zaciekawiamy się sobą nawzajem albo przekonujemy się, że ta druga osoba chce być z nami szczera, mówi o sobie szczerze, o swoich oczekiwaniach, o pragnieniach. Nie kreuje siebie na nikogo, kim nie jest. Dwójka to też jest ważna decyzja, która może tutaj jest przed Wami. I ta osoba może Ci właśnie chce przekazać, że liczy właśnie na szczerość, na tą szczerą rozmowę, na to, że w końcu dojdziecie do jakiegoś porozumienia, bo dwójki to jest jeszcze ten moment przed decyzją. Tutaj właśnie chodzi o to spotkanie twarzą w twarz, spojrzenie sobie prosto w oczy i właśnie poświęcenie czasu na szczere, szczere rozmowy. Szóstka kielichów. Karta rodziny, karta związku opartego na takim fundamencie przyjaźni budowanej czasem latami. Tutaj jest dominacja przeszłości nad tym, co jest teraz, więc może ta karta mówić, że przed Wami ważna decyzja, jesteście w związku już dłuższy czas, macie za sobą wiele wyzwań, ale ta karta pokazuje, że macie też za sobą wiele pięknych chwil, wspomnień i to one są fundamentem waszego związku. Może znacie się nawet od dzieciństwa. Na pewno znacie siebie bardzo dobrze, znacie swoje marzenia i ta szóstka kielichów pokazuje, że jest fajne flow między wami. Jest ta harmonia. Szóstki to jest właśnie takie poczucie, że wszystko między nami układa się w energiach spokoju, harmonii. Jesteśmy w siebie wpatrzeni, a naszym celem dziesiątka kielichów, czyli stworzenie takiej relacji naprawdę długoterminowej. Dziesiątka kielichów to jest pełna realizacja planów, jeżeli chodzi o relacje dwójki osób, tak? Założenie rodziny, <clears throat> akurat w tej karcie pokazane są też dzieci. Oczywiście ta dziesiątka kielichów jako cel może pokazywać różne oczekiwania, pragnienia, bo każdy z nas jest różny i ta dziesiątka kielichów może dla każdego znaczyć trochę coś innego. W tej talii akurat pokazana jest taka rodzina i miłość wykuta w codzienności.
A szóstka kielichów to jest jeszcze takie marzenie może o tym, żeby właśnie dojść do tego poziomu dziesiątki kielichów. To jest budowanie relacji właśnie na bazie fajnych emocji, takie troszczenie się o siebie, zgadywanie swoich pragnień, przepraszam, zgadywanie pragnień drugiej strony, tak, i właśnie czasami wybieganie z propozycjami, żeby kogoś zadowolić w relacji, żeby było wszystko w takich energiach, że każdy czuje się widziany, zaopiekowany, akceptowany takim, jakim jest i tutaj nie ma żadnej kreacji, tak? Nic tu nie jest udawane. Wszystko jest budowane powoli, spokojnie. Widać, że poświęciliście na tą relację sporo czasu. Ta osoba czuje, że dążycie w kierunku takiego rodzinnego szczęścia. Chciałaby czy chciałby, żeby w końcu tutaj zapadła może ta decyzja i ten moment, kiedy poczujecie, że rzeczywiście przynależycie do siebie, tak? Tu może chodzić o tą deklarację. Ta osoba może chciałaby czuć się pewniej po takim właśnie zadeklarowaniu z twojej strony, takim zalegalizowaniu na przykład relacji, bo na dzień dzisiejszy ta dwójka mieczy może pokazywać, że w tym aspekcie jest jakieś milczenie. Może jedna strona już jest w energiach dziesiątki kielichów i chciałaby poczuć, że tworzy relację długoterminową, a druga osoba może być tutaj hamulcowym, tak? Może jedna z osób właśnie jeszcze być niegotowa na tą decyzję. O tym mówi dwójka mieczy. Dziewiątka kielichów to jest jeszcze właśnie ten moment przed ważną decyzją. Dziewiątka, czyli zatrzymanie, przyglądanie się sobie nawzajem, ocena sytuacji i zastanawianie się, którą najlepszą ścieżką dalej iść. Czy to już jest ten moment ważnej decyzji, kiedy do tej dziewiątki kielichów dokładamy jeszcze jeden kielich i to będzie właśnie wtedy ta dziesiątka. Jedna decyzja, która zmienia, tak, nastawienie z dziewiątki, czyli z tego momentu wyczekiwania i takiego trochę poczucia, że już to już jest dla mnie za mało, że ja już jestem gotowa na tą dziesiątkę, tak? I pytanie teraz, czy ty też? To może być właśnie ta ważna rozmowa, która jest przed wami. Ta osoba w tym przekazie pokazuje ci, czy wysyła ci wiadomość, że ona bardzo poważnie myśli o waszym związku i ma takie właśnie pragnienie, żeby już ta decyzja o może zalegalizowaniu waszej relacji zapadła jak najszybciej. Mamy królową buław, trygon ognia, baran, lew, strzelec. Ona zawsze wie, czego chce i czego pragnie, tak? To jest osoba, która jeżeli czegoś bardzo coś sobie wymarzyła, to ona zazwyczaj potrafi tak posterować swoim życiem, że ona to osiąga. Jest bardzo skuteczna, więc ta królowa buław, jeżeli ona wysyła do ciebie tą wiadomość, to ona wie, co robi, tak? Bo ona już tutaj stoi na straży tego ogniska domowego i wie, że to jest najwyższa pora, żeby tutaj te deklaracje sobie złożyć. Królowa buław nie lubi się, ona nie lubi czekać, ona lubi właśnie działać. Zazwyczaj jest osobą, która jest bardzo kreatywna, ma wiele pomysłów na siebie i na relację, w której jest. I zazwyczaj też jest taką osobą, która się nie jest pasywna, tak? Tylko bardziej przejmuje inicjatywę. Królowa buław też jest symbolem płodności. Może tu chodzić o właśnie założenie rodziny i po prostu podjęcie decyzji o pojawieniu się potomstwa na świecie. Czyli taka naprawdę miłość już wykuta w codziennych wyzwaniach. Marzy się tej osobie. Ale pamiętajmy, królowa buław, ona jest naprawdę mądra. Ona dobrze czuje energię drugiej osoby. I ten jej pomysł na nowy etap w waszej relacji, on się nie wziął z niczego, tak? Ona po prostu już czuje ten ogień w sobie, ona po prostu jest otwarta i gotowa na to, żeby rzeczywiście zaangażować się jeszcze bardziej i stworzyć taką relację, która da wam obojgu olbrzymią satysfakcję i poczucie, że jesteście po prostu tymi bratnimi duszami, które tak świetnie się tutaj odnalazły i krok po kroku od już dłuższego czasu budują fajny związek. Karta arcykapłana to jest karta związku karmicznego. Czasami pokazuje właśnie takie relacje bratnich dusz czy bliźniaczych płomieni, bo tutaj jest energia przeznaczenia. Królowa buław, ona jest bardzo pracowita, otwarta i przede wszystkim optymistyczna.
Ona cię nie będzie tutaj zamęczała swoimi propozycjami. Wręcz przeciwnie, ona cię zasypie wspaniałą wizją przyszłości. Jej optymizm i poczucie humoru mogą być tym, co cię bardzo pozytywnie nakręci i przekona, że rzeczywiście to jest dobry moment. Królowa Buław potrafi świetnie korzystać z tych energii pozytywnych, które właśnie wpływają na drugą osobę w takim kontekście, że nawet jeżeli jeszcze się waha, jeżeli jeszcze się wahasz, to ta królowa przekona cię, że to właśnie ona ma rację. Jest inteligentna i jest bardzo inspirująca, ale też ona budzi zaufanie. To zaufanie też budowaliście do siebie nawzajem dłuższy czas, więc jest ta pewność, że rzeczywiście to jest dobry moment. Jest energia na przyszłość, jest pewność u tej osoby, że bardzo by już chciała przejść na kolejny etap w waszej relacji. I pytanie teraz, co wyniknie z tej rozmowy, która jest pokazana w dwójce mieczy, bo to będą ważne decyzje, które mogą wpłynąć na dalszy rozwój relacji. Szóstka pentakli, czyli karta wzajemności. Tak jakby karty mówiły, że ta królowa ma rację. Tutaj ta energia działa w obie strony. Szóstka pentakli to jest równowaga w dawaniu i braniu i taka ochota, żeby właśnie karta pokazuje, że dwie strony są gotowe na to, żeby się w równym stopniu angażować i oboje chcecie tutaj dać z siebie jak najwięcej. Dwie szóstki. Szóstki to są liczby, które mówią o dążeniu do harmonii, do równowagi, do uzyskania takiego spokoju ducha, tak, że wszystko rzeczywiście jest na najlepszej drodze do tego, żeby osiągnąć sukces. Bo dziesiątka kielichów to jest karta sukcesu. To jest taka relacja, którą można nazwać sukcesem, bo to jest relacja budowana z wizją długoterminowego związku, takiej przyszłości w zasadzie w nieskończoności. Nawet do grobowej deski. Jeżeli się uda, to czemu nie? Szóstki to też są takie momenty decyzji, które właśnie bywają punktami zwrotnymi w naszym życiu. Może ta deklaracja i takie postawienie na to, że budujemy teraz relację pod tytułem rodzina, to może być punkt zwrotny w waszym życiu, tak? I ta szóstka pentakli, ona Pokazuje taką harmonię i równowagę, zarówno w kontekście materialnym, tak jakby karty podpowiadały, że ten fundament, on już jest na tyle silny, że rzeczywiście można zacząć stawiać dom, zacząć budować, kreować wszystko tak, żeby powstała piękna budowla pod tytułem rodzina. Karta mówi też, bądź wdzięczność, że ta osoba jest wdzięczna za to, że ma ciebie obok siebie i że czuje, że podzielasz też jej wizję przyszłości. I to jest ta karta, która może mówić, że ta osoba ma rację, że rzeczywiście doszliście do takiego momentu w swoim życiu, kiedy już tyle różnych sprawdzianów w waszym życiu wspólnym zdaliście, tak, na piątkę, że teraz ta szóstka to już jest tylko kwestia tej jednej decyzji. Szóstka denarów przynosi poczucie prawidłowo wybranej drogi życiowej. Ona symbolizuje właśnie tą harmonię i takie poczucie, że wszystko w moim życiu jest właśnie, idzie w dobrą stronę, tak? Nic, nie muszę się wahać. Tutaj jest ochota, żeby rzeczywiście zawalczyć o to. Siódemka buław, czyli ochota na to, żeby podjąć wyzwanie. Może nie będzie łatwo, tak? Bo siódemka buław nie pokazuje jakichś takich sytuacji, które są bardzo klarowne i stuprocentowo pewne. Natomiast pokazuje właśnie postawę tej osoby, że ona chce pokazać, że jest gotowa, że ma w sobie ten ogień, inspirację i wie, czego chce od życia i po prostu po szóstkach mamy siódemkę buław, czyli ten moment potrzeby podjęcia decyzji, bo siódemki zawsze mówią, że wszystko w życiu ma swój czas. I właśnie to jest ten czas na zmianę według tej osoby. Siódemka to jest takie poczucie, że jesteśmy teraz na tym zakręcie życiowym i jak dołożymy kolejną decyzję, to już będziemy wiedzieli, co jest za tym zakrętem, że tam jest właśnie ta nowo obrana droga, wspólna droga życiowa. A cel, dziesiątka kielichów, no to jest najlepsza karta, jeżeli chodzi o rozwój relacji, tak, bo ona pokazuje naprawdę związek, który osiąga satysfakcję To jest karta szczęścia z drugą osobą. W takich energiach właśnie spełnienia w miłości i pełnej realizacji planów. Więc wiadomość jest taka, że tutaj masz obok siebie osobę, która chce deklaracji, chce się zaangażować jeszcze bardziej i liczy na to, że wspólnie zbudujecie ten dom na trwałym fundamencie, bo te dwie szóstki mówią, że rzeczywiście już siebie troszkę przetestowaliście, już siebie troszkę w tym życiu wspólnym sprawdziliście. Dla tej osoby to jest wystarczające. Teraz jest ten moment, kiedy może czeka na takie pierwsze słowo z Twojej strony, które sprawi, że wszystko ruszy do przodu i ta jedna deklaracja będzie takim punktem zwrotnym w całym Waszym wspólnym życiu i nagle poczujecie, że po prostu do siebie pasujecie, bo macie wspólny plan na przyszłość i bardzo podobne, a może spójne bardzo też oczekiwania wobec przyszłości. Więc ta deklaracja to jest tylko kwestia formalna. Tak przynajmniej wyszło w tym rozkładzie. Dziękuję, kochani, bardzo, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Czytanie było ogólne. Jeżeli potrzebujecie prywatnych czytań, zapraszam na kontakt mailowy. Piszcie swoje pytania. Robię dla Was prywatne rozkłady kart. W formie filmiku wysyłam na Waszego maila. Dzisiaj, kochani, wysyłam Wam mnóstwo pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.